Realizujemy umowę, która została podpisana we wrześniu ubiegłego roku na zaprojektowanie elektrowni jądrowej w Choczewie. Te prace trwają, mamy bardzo jasno zdefiniowaną listę produktów, które powinniśmy dostarczyć w ramach tej umowy. Między innymi te prace spowodują, że będziemy mogli uaktualnić harmonogram i kosztorys tego przedsięwzięcia właśnie dzięki temu, że będziemy mieli zrealizowany projekt i dopiero kolejnym krokiem, co uważam jest bardzo mądrym rozwiązaniem z perspektywy inwestora, będzie podpisanie umowy na wykonanie prac związanych z budową pierwszej elektrowni jądrowej. To, co jest bardzo ważne, to w ramach tych prac przy bieżącej umowie konstruujemy razem z inwestorem listę najważniejszych ryzyk i ich mitygacji, wykorzystując nasze doświadczenia z ostatniego projektu zrealizowanego w Stanach Zjednoczonych, czyli projektu Vogtle 3, Vogtle 4, dwóch reaktorów, które już dzisiaj pracują komercyjnie właśnie na technologii AP1000. Więc chcemy jak najwięcej tych lekcji wyciągniętych z tamtego projektu wykorzystać w polskiej realizacji. Do tej pory te prace jednak koncentrowały się głównie na pracach biurowych, czyli przygotowywaniu materiałów przy biurku. A tutaj będziemy mogli zobaczyć pierwszy efekt związany z pracami terenowymi. Te prace terenowe to będzie kilka miesięcy odwiertów, ponad 200 odwiertów, które będziemy chcieli wykonać na placu budowy. To będą odwierty pomiędzy 50 a 200 metrów i te odwierty służą temu, aby dobrze poznać strukturę gruntu, na którym posadowiona będzie elektrownia. Między innymi dzięki temu będziemy mogli dopracować sam projekt elektrowni z perspektywy bezpieczeństwa, chociażby ruchów tektonicznych, chociażby oporności gruntu elektrycznej, chociażby samej struktury tego gruntu, więc to są bardzo ważne informacje, które będą później użyte w samym projekcie. Musimy skończyć badania geotechniczne, to jest dla nas bardzo ważne. Tu przy tej okazji z dużą radością mogę powiedzieć, że te badania wykonuje firma polska. To jest też część naszej filozofii realizacji tego projektu, czyli zadbanie o tak zwany local content, czyli polskich przedsiębiorców, polskich wykonawców, którzy będą mogli uczestniczyć przy tym projekcie. To jest firma z regionu pomorskiego, PSD Słupsk, więc to tym bardziej, myślę, dla regionu jest dobra informacja. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, chcemy oczywiście zakończyć sam projekt i po zakończeniu tego projektu siadamy do finalizacji umowy na realizację i myślę, że to będą najbliższe miesiące, gdzie będziemy koncentrować się właśnie na wypracowaniu najlepszego modelu realizacji tego projektu.